Cześć, witam serdecznie w trzecim odcinku mojej serii zagranicznej. Moi drodzy, pozostajemy w klimatach lat osiemdziesiątych, dlatego że bohaterką tego odcinka jest Paula Abdul. Posiadam tylko jeden longplay Pauli Abdul. Mm, e, album, album chyba debiutancki. Wydanie rosyjskie, Melodia, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku wydana, album Your Girl. Moi drodzy, e, dla mnie Paula Abdul to gwiazda kilku przebojów. Nie można zapominać o takich utworach jak Push, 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 chociaż, chociażby, ale tutaj na tym bodaj pierwszym albumie artystki tak wyglądały rosyjskie melodie i tylko w Polsce było przekonanie, że one źle grały, one grały bardzo dobrze, te rosyjskie tłoczenia. Em, to jest chyba pierwsza płyta artystki, e, na której jest, e, utwór Straight Up, jeden z największych przebojów Pauli Abdul. I czasami tak jest, że po prostu kupuje się jakąś płytę dla jednego kawałka. Tutaj zdecydowanie, e, tą płytę nabyłem kiedyś, e, po prostu dla tego jednego utworu. E, mógł być równie dobrze maxi singiel. Ta płyta jest bardzo, e, popularna, jest jej dużo na rynku wtórnym, więc tutaj, e, nie ma, nie ma, e, żadnego problemu, żeby zdobyć ten album. Bardzo dobra płyta.